Śmiertelny pożar w dzielnicy Ławki, zginęła kobieta. Na Armii Krajowej samochód potrącił kobietę i dwoje dzieci. Ratownicy górniczy z Mysłowic zdobyli drugie miejsce w centralnych zawodach ratownictwa górniczego. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął Tydzień w I T V M kropka P L, a to są szczegóły informacji. W niedzielę dwudziestego drugiego września w godzinach porannych służby otrzymały informację o pożarze domu jednorodzinnego przy ulicy Kornela Makuszyńskiego w dzielnicy Ławki. W wyniku pożaru jedna osoba zginęła, a dwie trafiły na obserwację do szpitala numer dwa. Z pożarem walczyło siedem zastępów Państwowej, Ochotniczej i Zakładowej Straży Pożarnej. Podczas pożaru i akcji gaśniczej ucierpiały wszystkie pomieszczenia budynku ze wszystkimi meblami i sprzętami. Dom wymaga gruntownego remontu, położenia nowej instalacji elektrycznej i częściowo hydraulicznej, wstawienia okien oraz drzwi. Na portalu zrzutka kropka p l prowadzona jest zbiórka pieniędzy dla poszkodowanych w pożarze, a więcej informacji również na Facebooku i T V M kropka p l. Do poważnego wypadku doszło w czwartek przed godziną siedemnastą na ulicy Armii Krajowej. Kierowca Seata wypadł z drogi, przejechał przez żywopłot i uderzył w idącą chodnikiem kobietę z dwójką dzieci. Kobieta ze złamaną nogą i urazem ramienia została przetransportowana do szpitala numer dwa. Dzieciom nic się nie stało, ale i tak trafiły na obserwację do szpitala w Klimontowie. Ze wstępnych badań wynika, że kierowca, obywatel Ukrainy, był pod wpływem alkoholu, prowadził też pojazd bez prawa jazdy. Za nami pierwsza powakacyjna sesja Rady Miasta. Nad jakimi sprawami pochylili się tym razem mysłowiccy radni? O to zapytaliśmy przewodniczącego Rady Miasta Tomasza Papaja.
Jak zwykle na Radzie Miasta było bardzo dużo różnych tematów, ale chciałbym podkreślić kilka z nich. Mianowicie pierwszy to podjęcie uchwały dotyczącej Młodzieżowej Rady Mysłowice. Ustaliliśmy w uchwale nowy statut dla Młodzieżowej Rady Mysłowice oraz sposób wyboru przyszłej Rady Młodzieżowej Mysłowice. Kolejnym tematem, który może był taki wiodący z punktu widzenia przyszłości, aczkolwiek jeszcze jest cały czas na etapie zalążkowym, były kierunki zagospodarowania terenów po K W K Mysłowice. Była mowa o tym, że trwają rozmowy z S R K, czyli Spółką Skarbu Państwa, która dysponuje tymi terenami, ale również z strefą ekonomiczną katowicką, bo w tej chwili po zmianach ustawowych właściwie cała Polska jest jedną wielką strefą ekonomiczną. Chcemy to też wykorzystać, żeby tereny pokopalniane mogły wejść realnie w, w, w strefę wpływu katowickiej strefy ekonomicznej, żeby byli pozyskani inwestorzy, którzy tam znajdą swoje na przykład siedziby i znajdą ciekawy sposób na zagospodarowanie. Kolejny temat, który był rozpatrywany na sesji, to jest kwestia związana z należnościami, które są wobec gminy Mysłowice, jednostek budżetowych, zakładów budżetowych, instytucji kultury, ze strony na przykład osób fizycznych czy innych gestorów, którzy zalegają z określonymi należnościami cywilnoprawnymi. Została podjęta uchwała konstytuująca pewne zasady umarzania, rozkładania na raty tych należności cywilnoprawnych. Kolejny temat, który był ważny na Radzie Miasta, który miał stać się ważny, to jest kwestia gospodarki nieruchomościami, ale na początku radni zdecydowali o wycofaniu kilku uchwał Rady Miasta dotyczących potencjalnych sprzedaży nieruchomości w mieście Mysłowice.
Uhonorować bojowników o wolność Polski – taki cel przyświecał uczestnikom uroczystości, jakie odbyły się we wtorek w lesie na granicy Brzezinki i Jaworzna. piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w naszym mieście nad Przemszą hitlerowcy rozstrzelali sześciu byłych powstańców śląskich, mieszkańców Lędzin. Nie każdy mysłowiczanin wie, że w środku lasu na granicy Brzezinki i Jaworzna stoi pomnik upamiętniający to wydarzenie. Dziś odwiedzili go między innymi uczniowie drugiego L O i potomkowie ofiar.
To jest pamięć o naszych przodkach. Tu zginęli nasi dziadkowie, pradziadkowie, zginęli w sposób brutalny. To byli ludzie, którzy walczyli o naszą Polskę, o taką Polskę, jaką dzisiaj mamy.
Uhonorować bojowników o wolność Polski przybyli uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego w Mysłowicach, które nosi przecież imię powstańców śląskich. Prócz nich kwiaty i znicze przy obelisku złożyli uczniowie z Lędzin, starosta powiatu bieruńsko-lędzińskiego, władze Mysłowic oraz rodziny pomordowanych Pawła Spyry, Pawła Janoty, Alojzego Myszora, Wojciecha Musioła, Augustyna Sekuły i Wilhelma Szumilasa.
Oni mieli po dwadzieścia lat w powstaniu, czterdzieści lat, kiedy zginęli, kiedy zostali zastrzeleni i wrzuceni do Przemszy. My jako wnukowie pokazujemy, że trzeba pamiętać o naszych dziadach, pradziadach, a pokazujemy naszym dzieciom, naszym wnukom, że jest takie miejsce tu, o które trzeba dbać.
dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego września w Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego w Bytomiu odbyły się zawody ratownictwa górniczego pod honorowym patronatem prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Zawody podzielone były na część teoretyczną i praktyczną. Zawierały między innymi testy wiedzy udzielenia pierwszej pomocy, symulowanie akcji ratowniczej, zawałowej i pożarowej, ratowanie życia ludzkiego oraz konkurencję mechaników kontrolujących przyrządy pomiarowe oraz sprzęt ratowniczy.
Pierwsze miejsce w tym oto konkursie zajął Węglokoks Kopalnia Bobrek, drugie miejsce P G G S A oddział K W K Mysłowice Wesoła, a na miejscu trzecim uplasował się Tauron Wydobycie. Mysłowice reprezentowała drużyna ratownicza w składzie Adrian Ostrowski, Tomasz Sitko, Dawid Paździor, Daniel Bernacki, Kamil Skrobek, Kuba Bieroński, Marcin Klanowski, Jarek Malinowski, Piotrek Sobota, Andrzej Brzozowski i Szymon Lukasek. Mysłowickim ratownikom gratulujemy sukcesu. To jest program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze ciekawe i ważne tematy. Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna wsparciem dla mysłowickich biznesmenów. Mali stróże prawa z Dziećkowic dziękowali za bezpieczną jazdę. Walki w klatkach na wielkiej gali M M A. Jakie mają możliwości inwestowania i jakim wsparciem może być dla nich Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna? O tym dyskutowali mysłowiccy biznesmeni, którzy po kilku miesiącach przerwy ponownie spotkali się w Szybie Bończyk. Po kilkumiesięcznej przerwie do Szybu Bończyk wróciły spotkania lokalnych przedsiębiorców. Tym razem o tym, jak wyposażyć firmę w skuteczne narzędzia rozwoju, opowiadali między innymi specjaliści z Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej czy Banku Gospodarstwa Krajowego.
Utarło się przez lata, że specjalne strefy są przede wszystkim narzędziem dla dużych podmiotów, podmiotów zagranicznych i nie do końca mogą korzystać z tego małe i średnie przedsiębiorstwa, a także polskie przedsiębiorstwa. Dzisiaj to się zmieniło, ponieważ w zeszłym roku zmieniły się w kluczowy sposób przepisy dotyczące funkcjonowania specjalnych stref.
Biznesmeni dowiedzieli się, jakie mają możliwości inwestowania i jakim wsparciem może być dla nich Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna.
To jest kształcenie zawodowe, kształcenie branżowe. Budujemy ten pomost pomiędzy nauką a biznesem. Także oferujemy narzędzia i to są takie instrumenty, które są kluczowe dla małych i średnich przedsiębiorstw. Między innymi jest to Cube System, czyli możliwość skorzystania z wybudowania przez strefę hal modułowych i z możliwością wynajmu, a później wykupu.
Booster, czyli wzmocnienie dla małych i średnich przedsiębiorstw z terenu miasta, to tylko jedna z form merytorycznej pomocy. Lokalnym biznesmenom sprzyja także magistrat.
Chcemy pomagać przedsiębiorcom, więc po pierwsze spotkania dla biznesu, po drugie będzie powołana Rada Biznesu w październiku, po to, by przedsiębiorcy mogli na bieżąco informować władze miasta o potrzebach. I po trzecie w Urzędzie Miasta będzie utworzony punkt obsługi inwestora. W tym miejscu urzędnicy będą pomagać, asystować przedsiębiorcom w załatwianiu najbardziej potrzebnych, pilnych spraw.
Mysłowickie spotkania z biznesem mają już całkiem długą historię. Przedsiębiorcy chętnie spotykają się z fachowcami, zasięgają ich porad i wymieniają doświadczeniami między sobą. Jak zapowiadają urzędnicy, okazji ku temu w mieście brakować nie będzie.
Osoby, które przekroczyły dozwoloną prędkość, miały wybór albo mandat, albo udzielenie pierwszej pomocy. Z okazji Europejskiego Dnia Bez Ofiar Śmiertelnych na Drogach uczniowie Szkoły Podstawowej numer pięć w Dziećkowicach wraz z policjantami dziękowali za bezpieczną jazdę oraz ostrzegali łamiących prawo. dwudziestego szóstego września to w tym roku Europejski Dzień Bez Ofiar Śmiertelnych na Drogach. Policjanci tego dnia sprawdzają między innymi z jaką prędkością jadą kierowcy, czy zapinają pasy i czy ich pojazdy są sprawne. W Dziećkowicach mysłowiccy mundurowi mieli niecodzienną asystę.
Są z nami uczniowie z, ze szkoły podstawowej numer pięć, którzy przygotowali kartki dla kierowców, zarówno kartki z podziękowaniami za bezpieczną jazdę, jak i takie ostrzeżenia dla tych kierowców, którzy przepisów nie przestrzegają.
Na szczęście kierowcy w Dziećkowicach mieli się dziś na baczności i w większości przypadków zostali nagrodzeni przez dzieci uśmiechniętymi słoneczkami. Na tych, którzy popełnili jakieś wykroczenie, czekała jednak niespodzianka.
Osoby, które tą prędkość przekroczą, będą miały możliwość wyboru albo mandat, albo udzielenie pierwszej pomocy ofierze wypadku, właśnie żeby poznały, zobaczyły, jaki wysiłek służby wkładają w ratowanie życia i zdrowia ludzi poszkodowanych w wypadkach drogowych.
Taka forma edukacji i prewencji przypadła do gustu zarówno najmłodszym, jak i tym, którym udało się dziś uniknąć mandatu.
Nauczyłam się bardzo dużo.
Uważasz, że takie lekcje są potrzebne?
Tak, są potrzebne.
Bardzo jest potrzebne, bo ja nigdy nie, nie, nie widziałem na żywo, no a jakby się coś takiego przytrafiło, to naprawdę yy, wiem, co robić teraz.
Europejski Tydzień Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym trwa. Policjanci zachęcają, by odwiedzić stronę internetową Projekt Edward kropka E U, złożyć deklarację bezpiecznego kierowcy i pamiętać o tym, że wsiadając za kółko jesteśmy odpowiedzialni nie tylko za własne życie. Tłumy na trybunach i emocjonujące walki w klatkach. W hali Mosir w Mysłowicach po raz kolejny odbyła się wielka gala M M A. Krew, pot i pełne emocji walki podczas kolejnej odsłony gali Silesia M M A Challenge dwa, która odbyła się w sobotni wieczór dwudziestego pierwszego września w hali widowiskowo-sportowej Mosir w Mysłowicach. W oktagonie odbyło się w sumie trzynaście walk M M A i K jeden. Karta walk obfitowała w świetne zestawienia i znane nazwiska zawodników. W głównych starciach wieczoru zobaczyliśmy znakomite pojedynki Piotra Poniedziałka i Łukasza Stanka. Nie zabrakło też nowych twarzy. Jaka jest ich recepta na sukces?
Trzeba ciężko trenować i trzeba mieć też dużo pieniędzy, bo pracuję na co dzień i ciężko jest mi połączyć pracę i treningi. Aczkolwiek jeśli się chce, to wszystko można.
Na sobotnią galę przybyły tłumy i choć M M A cieszy się popularnością głównie wśród mężczyzn, to nie brakuje też kobiet lubiących ten sport. Za co kibice tak uwielbiają tę dyscyplinę?
Generalnie no, jest na co popatrzeć.
M M A to jest zdrowa rywalizacja przede wszystkim. To jest sport, który no, wymaga na pewno dużego przygotowania fizycznego, jak i psychicznego.
Mi się wydaje, że gladiatorstwo to, co powinno każdego mężczyznę do boju, do celu i być najlepszym.
Mysłowice już nieraz udowodniły, że są otwarte na różne sztuki walki. Nie tylko słyniemy z klubów sportowych specjalizujących się w tej dziedzinie, ale również odbywa się tu wiele wydarzeń promujących je.
Mysłowice tak naprawdę mają największą ilość chyba klubów tutaj na terenie Śląska, klubów związanych ze sztukami walki. Dzięki temu też otworzyliśmy między innymi zajęcia, jeżeli chodzi o nowy projekt, o M M S-y, też one ukierunkowują właśnie na, na między innymi na sporty walki. Mam nadzieję, że, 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 że dzięki temu no, w przyszłości wyrosną jacyś mistrzowie nawet świata rodem właśnie z Mysłowic.
Zacięte walki, ale również cała oprawa wydarzenia sprawiła, że był to gorący i emocjonujący wieczór. W ich muzyce słychać inspirację jazzem, elektroniką i słowiańskim folkiem, a głównym znakiem rozpoznawczym komplet publiczności na widowni. W Mysłowickim Ośrodku Kultury odbył się koncert zespołu Mikromusic. dwudziestego września w Mysłowickim Ośrodku Kultury odbył się wyjątkowy koncert wrocławskiego zespołu Mikromusic. Ciekawostką jest, że Mysłowice było nie tylko pierwszym przystankiem ich trasy, ale również właśnie tego dnia odbyła się premiera ich najnowszej płyty. Album Mikromusic z dolnej półki to zupełnie nowa odsłona zespołu, w której muzycy postawili na instrumenty akustyczne oraz brzmienia folkowe.
Takiej płyty jeszcze nie było w Polsce, ponieważ płyta zamiast w studiu została nagrana w różnych miejscach typu sad, las, wieża. Druga bardzo charakterystyczna sprawa to, że sami siebie skowerowaliśmy, czyli przerobiliśmy swoje własne piosenki, które teraz brzmią bardziej w stylu etno, folk, country.
Obok nowych aranżacji swoich utworów na płycie można posłuchać nietypowych instrumentów, takich jak gitary z pudełek po cygarach czy miski dla psów, weselny akordeon, sakshorn barytonowy, basowy flet czy turecki saz.
Na początku śmialiśmy się, że to są instrumenty z dolnej półki, czyli gorszej jakości, bo jest tu akordeon z pierwszej komunii Roberta Jarmuszka, ręcznie robione gitarki Dawida Korbaczyńskiego.
Koncerty Mikromusic zawsze cieszą się ogromnym zainteresowaniem, a ich bilety wyprzedają się na pniu. Podobnie było i tym razem.
Bardzo się cieszymy, jest to w ogóle taki, można powiedzieć, ewenement, jeżeli chodzi o organizację koncertów przez nas. Bardzo piękna rzecz, że ten koncert tak szybko się wyprzedał i że taką, takiej muzyki ludzie słuchają.
Mikromusic to zespół, który trudno zaszufladkować. W ich muzyce słychać inspirację jazzem, elektroniką czy słowiańskim folkiem. Czy brzmienie najnowszej płyty to nowy drogowskaz muzyczny dla zespołu?
Jest to jednorazowa przygoda raczej, eksperyment, zabawa, oderwanie się od, od tego, co do tej pory robiliśmy, bo nagrywamy też już nową płytę i ona jest oczywiście w tonie naszej poprzedniej płyty, a tutaj przez następny rok zamierzamy się dobrze bawić.
To była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął Tydzień. Mam nadzieję, że zobaczymy się już za siedem dni, a więc do zobaczenia.